Bardzo proszę, dzień dobry.
Tak, tak, ale
Jakbyś zechciała troszeczkę, o tak właśnie, super. Bardzo dziękuję za to. O tak. Jeszcze portrecik, tak, świetnie. I jeszcze tak zrobimy. Jeszcze moment, o tak, tak, tak. Poprawimy to. Nie ten kadr był.
Lepiej.
Dzięki.
Dobrze. I spojrzenie teraz. Dobra, Łukaszu?
Robię tak, żebyś mogła nagrać.
No pewnie.
No super, pięknie to wyszło.
Nie, Łukaszu, teraz ja.
Gdzie ona te piersi schowała?
Musisz jej zapytać.
No właśnie to. No nie, no teraz widzę, ale ona ma taką falbankę jeszcze taką ściągającą dlatego.
Mhm. Takie metody są.
Falbankę. No są metody. No.
Czy to jest ładne?
Ja wiem.
No właśnie.
To już lepiej jakby to wyskoczyło wszystko na wierzch, bo <laughs> to się tak ograniczać.
No.